On jest po prostu, on jest bangerem.
Widzę właśnie.
No więc tak.
Dobra, informacje, informacje. Warszawa, mężczyzna Jolanta Januszewska, Jakub Januszewski. Zameldowania, PG, Narodowy Festiwal Legend Rocka. Ło, wiedziałem, wiedziałem. Queen Life. O, on był na Queen? Ja pierdolę. Jaki fan rocka. Rock and roll. To jest dobry ziomek.
No raczej.
No a jaki ma być? To jest perfekcyjna persona.
Mam nadzieję, że lubi ryby. A czekaj, ja zobaczę sobie zdjęcia jego. Jakie zajebiste foty daje. Łota się, co to jest? 5 listopada 2017, co on wstawia?
Ty, ale banger.
Ale zdjęcie sexy z plaży. Co on wstawia? On pojebany jest. Co on wstawia? Widzieliście to wszystko?
No ta. No ta.
Coś tam widzieliśmy.
My jesteśmy fanami.
My jesteśmy największymi fanami, jacy istnieją. To jest nasz boss.
2015 rok, co on wstawiał? Ja pierdolę.
To jest największy boss.
To co?
O kurde, boss przybył, boss przybył, uwaga.
Gdzie?
Ale to jeszcze nie tutaj, spokojnie, jesteśmy bezpieczni.
Rozumiem.
Zaprosicie?
Co wy dalej z tym Marem gadacie?
<laughs> Tak.
Filmy też zobaczę.
Halo.
A to chujowe.
Halo, kapsu.
Zaprosicie?
Zaraz tak, ale chwila.
Fu, banger.
Dobra, to muszę go skipnąć, debile.
Content.
Nie, on jest przepiękny.
No jest przepiękny.
Ja go skipuję, nie? Halo, skipuję go, ok?
Dobra, many, my musimy lecieć.
Chciałbym go poznać.
Musimy lecieć.
No nie.